W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora rozpoczynamy już ostatni dzień przygotowań do update'u, no bo jak wiecie, update jest za kilka godzin, jak ten film oczywiście oglądacie. I dzisiaj mamy też nowe leaki i nowe informacje na temat tego, w co warto będzie inwestować, bo jest kilka rzeczy, które prawdopodobnie w tym update'cie podrożeją. Znaczy, jedna rzecz, która wiadomo, że podrożeje i to myślę, że każdy z was wie, no to są oczywiście te gifty, one już drożeją, sto siedemdziesiąt dwa tysiące chodzi ten gift, niedawno były tańsze te gifty, no i pewnie gdzieś tak sobie do dwustu pięćdziesięciu, trzystu finalnie podrożeją te gifty, a więc to można sobie kupować, ale teraz pewnie już bardzo dużo ludzi to kupuje, ale też jest kilka innych rzeczy, które podrożeją i też oczywiście, tak jak mówiłem, mamy też leaki nowe. Tutaj jeżeli chodzi o ten update, no to powiem wam, że już nie mam co tu robić, szczerze mówiąc. Ticketów raczej już mi nikt nie kupi, bo ten update się kończy, nie wiem, mogę sobie to pomaksować, ewentualnie jakby to miało mi się na coś przydać, ale raczej się nie przyda. No, zostało nam dwieście czterdzieści dziewięć ticketów, tych ticketów raczej nikt mi już nie kupi. Dzisiaj na pewno jeszcze jedną rzecz, którą zrobimy sobie, no to otworzymy wszystkie te gifty. One są w ogóle warte trzysta pięćdziesiąt dziewięć milionów. To trzysta pięćdziesiąt dziewięć milionów mam tak naprawdę z samych giftów, a myślę, że jakbym je sprzedawał, to miałbym ich z pięć tysięcy albo i sześć tysięcy. To ja z samych giftów pewnie z bilion gemów mógłbym zarobić, jakbym tego oczywiście nie otwierał, no ale wolę sobie pod odcinek otworzyć. Ale dobra, zanim opowiem wam o leakach i o tym, na czym będzie dało się zarobić, to oczywiście musimy sobie zrobić standardową rzecz, czyli pójść do daycare'u. Oczywiście o ile go wrzuciłem, co u mnie czas, czasem nie jest pewne, ale tym razem wrzuciłem daycare. Ale dobra, teraz odbierzmy sobie ten daycare, zobaczmy, czy dzisiaj nam wyleci huge jajko. No nie ma, niestety huge jajka i w ogóle gemów mało, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. No powiem wam, że giga słaby wynik. Ale dobra, mam nadzieję, że dalej coś lepszego uda nam się trafić. I w ogóle też kolejna rzecz, to na starcie powiem wam, że kupiłem sobie takie jedno jajko. Zrobimy sobie taką początkową wróżbę filmu, czy coś ciekawego nam wyleci. Idziemy na Terry Plaza, powiem wam o wszystkich leakach i o tym, co warto kupić. No niestety słabo, niestety nam wyleciało. Dobra, idziemy na Terry Plaza, powiem wam o wszystkim, bo jest kilka naprawdę fajnych rzeczy, które mogą podrożeć, bo dowiedzieliśmy się, o co chodzi z tą całą maszynką, którą wam ostatnio pokazywałem. Prawdopodobnie się dowiedzieliśmy, ale to sami zobaczcie, ile w ogóle tutaj mamy tych punktów. dwadzieścia cztery. No dobra, to jeszcze trochę nam brakuje, ale dobra, idziemy na tą Terry Plazę w końcu. I na początku w sumie jeszcze jedna ważna informacja, dalej rekrutujemy do klanu, jeszcze kilka wolnych miejsc nam zostało, tylko tak jak mówię, szukamy takich naprawdę tryhardów mocnych. Możecie się zgłaszać na moim Discordzie, tam jest specjalny kanał, żeby się właśnie zgłosić. I tutaj w ogóle mam dosyć ciekawą Terry Plazę. Gościu ma cztery nightmare'y, pięć nightmare'ów ma. To nie jakiś bogol, powiem wam. Dobra, poczekajmy, aż coś się tutaj zwolni, ale przechodząc do tej maszynki, to tu zobaczcie, ktoś na przykład coś takiego zlikował. Niektórzy mówią, że to jest stok maszynka czy coś, ale to jest maszynka do boostów. Tutaj zobaczcie innego screena. Na tej maszynce jest napisane Boost Exchange, czyli wymiana boostów, a więc prawdopodobnie boosty będzie się na coś wymieniać, no bo ogólnie tych boostów jest bardzo dużo i możliwe, że deweloperzy chcą się pozbyć trochę boostów i boosty się będzie właśnie na coś wymieniać. W ogóle, czy mi się wydaje, czy ktoś tu jakieś huge trafił? Huge'a ktoś trafił, ale to chyba z tego huge jajka, no to nic szczególnego. A więc powiem wam, że trochę boostów chyba sobie kupię. Na przykład tutaj mamy po dziewiętnaście tysięcy, o tutaj na przykład po rapie sobie możemy kupić poniżej rapu, a więc można sobie trochę to, w to zainwestować, chociaż też bym nie przesadzał z tym. To jest na pewno pierwsza rzecz, w którą warto zainwestować, która nie jest tak oczywista do inwestycji, no bo na przykład te gifty wiemy, że warto sobie kupić, bo one pewnie gdzieś tak do dwustu pięćdziesięciu podrożeją. Dobra, tu mamy jakąś wolną budkę, zobaczmy, co nam się tu w ogóle wystawi. Mamy w sumie jednego huge'a. No dzisiaj chyba nic w ogóle nie trafiłem, powiem wam. No dzisiaj bieda.
Dzisiaj bieda straszna niestety. I ogólnie jeżeli chodzi jeszcze o leaki, to tutaj na przykład zobaczcie takiego screena od Prestona. Napisał, że to będzie wielkie, w sensie no huge, huge pet, może też być, a w ogóle tutaj dwa huge nam się sprzedały. No jest to dosyć ciekawa informacja, tam są po prostu cztery huge, a więc to może oznaczać, że no to będzie huge, że no huge pet po prostu. Albo to może oznaczać, że no będzie jakaś duża aktualizacja. Znaczy może nie duża, no bo nie zapowiada się duża, ale może być jakaś właśnie ciekawa, że na przykład łatwo się będzie dropić huge, bo ogólnie tych huge petów oni strasznie dużo dodali. Zaraz znajdę screena, ale naprawdę sporo tych huge petów jest i też wam o tym opowiem, a więc myślę, że warto wbić na tą aktualizację. Dobra, niech to sobie tak postoi, prawie wracamy już do dziesięciu bilionów. Idę poszukać jeszcze jakichś leaków. Dobra, i powiem wam, że jeżeli chodzi o te huge, to tutaj zobaczcie właśnie screena, ile tych huge jest. No jest ich naprawdę dużo. Część z tego to będą nowe active huge, część będą do update'u, a część wiadomo będzie w Forever Packu, a część może nawet nie dodadzą, bo za dużo tych huge petów jest, powiem wam. Tam w ogóle jest jeden taki pies z tarczą. Jestem ciekawy, czy to nie będzie jakiś klanowy huge na przykład. Nie za wojnę klanów, bo do wojny klanów mamy inne huge, ale do czegoś innego. To by mogło być ciekawe w ogóle, czy mamy jakieś robuxy tutaj. No nawet pięćdziesiąt robuxów nie mam. Dobra, ale tutaj i tak szkoda kupować ten Forever Pack, bo tutaj na tym koncie jest skamerski. Tutaj na pewno jajka by się przydał kupić, w ogóle jak one drożeją. czterdzieści cztery miliony? Dobra, to kupmy sobie tak z dwa, powiem wam. Nie no, za drogo te jajka są. Czemu one są takie drogie? Dziwne, powiem wam, że ktoś tak mocno zawyżył tego cenę. Tutaj w ogóle też ten prezent jest ciekawy dosyć. Dobra, jeszcze coś wystawię, trochę z gemami spadłem i może przydałby się jeszcze z jedną, dwie oferty poszukać za tego, bo dalej jest ich tylko dziesięć, dalej nikt go jeszcze nie trafił. Może ktoś nam zarzuci jakąś ofertę. I też jeszcze właśnie co do wojny klanów, to tutaj jest taki chyba właśnie koncept, jeżeli chodzi o wojnę klanów. Coś takiego prawdopodobnie dostaniemy. Wojna klanów będzie raczej z klaunami jakaś. Nie wiadomo, czy dostaniemy jakąś minigierkę z klaunami, czy będzie po prostu nadrobienie czegoś, ale chyba właśnie będzie coś z klaunami, powiem wam. A więc też w sumie może być ciekawie. Dobra, w sumie możemy sobie tak jedno kliknąć, jak nikt nam jeszcze oferty nie złożył. Zobaczymy, może akurat nam coś wyleci i w sumie moglibyśmy pójść na jakąś trade plazę, poszukać sobie potek, najlepiej koktajli i wiem, czemu te jajka były tak drogie. Znowu zrobiłem standardową rzecz, czyli kupiłem stare jajka. No dobra, trudno. Pewnie dlatego to tak drogie było. Dobra, no to jak kupiłem stare jajka, to otwórzmy sobie to drugie też tutaj. Musimy nowe kupić. No z tych starych jajek w sumie trafiłem tylko jednego huge'a, więc może byśmy drugiego trafili, ale niestety się nie udało. Dobra, musimy kupić w takim razie nowe jajka, tylko jeszcze przyspamujmy zaraz na tej triplazie, zobaczmy, czy ktoś będzie miał jakąś ofertę może. Jeszcze postaram się coś znaleźć na temat update'u. No tak powiem wam, że bardzo nikt tu nie spamuje. Dobra, pójdźmy na pewno jajka kupić i jeszcze poszukamy czegoś. Tylko teraz postaram się kupić oczywiście te nowe. Tutaj mamy za czterdzieści milionów. A dobra, niech będzie, że sobie kupimy nawet cztery. I tutaj w ogóle ktoś ile giftów ma, tylko po trzysta tysięcy, no to, to się nie opłaca. Jakby był po rapie, to powiem wam, że może nawet bym to kupił. Po rapie może by się to opłacało kupić, ale tak to za tyle to nie za bardzo. Jeszcze w sumie na pewno też musimy sobie otworzyć to. Te tutaj gifty, je przydałby się zostawić, ale w sumie to wolę sobie otworzyć po prostu. Jeszcze w sumie kolejna rzecz, to możemy sobie oczywiście sprawdzić mailbox. Może w sumie nam się uzbiera na jakieś jajko. Tutaj czy zagram w Sol R N G, mi ktoś wysłał takiego huge'a. Miałem coś nagrać z Sol R N G, ale finalnie mi się nie chciało, ale może nagram, zobaczymy. Tutaj na maszynę, o przyda nam się, to jest ważne. Na maszynę tutaj, tutaj zahashtagowało, ale też chyba na maszynę, więc dziękuję Rupertowi za te właśnie peciki, bo sporo nam ich w sumie wysłał, dużo tego wysłał, no powiem wam, że Chyba kolejne huge jajko robimy w takim razie i tu jeszcze huge'a. Tu jeszcze na konkurs wysłał takiego peta, więc też na konkurs dołożymy. Tutaj jeszcze coś takiego nam wysłał Ruper. Dobra, no to w takim razie dziękuję, oczywiście wrzucimy tam na konkurs. Wybierz liczbę od jeden do dziesięciu, niech będzie osiem. Na przykład tutaj jeszcze coś takiego mamy, więc też pozdro, tutaj tak samo pozdro, tutaj też oczywiście pozdrawiam. Czy nagram filmik, jak robię opening Global Giftów? Robię takie co jakiś czas. Tutaj do jajka, znowu dwa punkta, więc dziękuję oczywiście. Tutaj otwórz od razu, jak odbierzesz. Otworzymy spokojnie. Tutaj hej, czy dalej mnie lubisz? No oczywiście, że tak. Oczywiście oficerkę klanową uczesaną. Tutaj pozdro. Tutaj pozdrawiam Oskara też. Tutaj też pozdro na odcinku. Tutaj tak samo. Tutaj też takie rzeczy mamy. Takie, takie. Tutaj będziesz oczywiście na odcinku. Tutaj coś takiego mamy. Tutaj liczba od jeden do stu, niech będzie dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj tak samo pozdro. Tutaj też, tutaj też. C S G O czy Pet Simulator? No myślę, że Pet Simulator, ale C S G O też jest fajne. Tutaj masz coś takiego, tutaj coś takiego, jeszcze mamy coś takiego, coś takiego. Tutaj oczywiście pozdro i pozdro. U góry mamy trochę gift, tutaj też pozdro. Tutaj masz czterysta milionów, no milion, ale dziękuję za milion oczywiście. Tutaj coś takiego mamy, tutaj też pozdro, tutaj też, tutaj tak samo. O, te peciki też nam się przydadzą, to jeszcze takie książki. Tu jeszcze cztery Royalty Charma, więc też dziękuję. Kamilowi oczywiście i tutaj jeszcze Kamil wysłał nam trochę innych rzeczy. No powiem wam, że dzisiaj się chyba nam uzbiera. No tyle tutaj tych e, ekskluzywów jest, że raczej już kolejne jajko. Zrobimy jeszcze tutaj huge jest kolejne. Tylko zahashtagowało dużo, ale dziękuję oczywiście za huge'a. To jeszcze te gifty mamy, tutaj jeszcze takie gifty, takie gifty. Tutaj czy dam pety, nic nie rozdaję, no i tutaj pozdro. Jeszcze tutaj w sumie u góry na huge jajko, tutaj też się ma, tutaj to, tutaj to, tutaj ktoś lubi moje odcinki, a więc dziękuję i tutaj coś jeszcze takiego. Zobaczmy w sumie, ile mamy teraz do ekskluzyw jajek. Teraz powinno już być naprawdę dużo, znaczy do huge jajka bardziej. No sporo jest, sporo jest. Chyba będziemy mieć na już kolejne za siedemdziesiąt pięć robuxów. Brakuje nam ośmiu punktów. Dobra, mamy cztery jajka. Już nawet nie kombinujmy z Trade Plazą, znaczy nie idźmy na normalny serwer, tylko twórzmy te cztery jajka i może akurat będziemy mieć e, oczywiście te punkty. Dobra, mamy Dragona, Dragon chyba dwa punkty daje. Jeszcze musielibyśmy trafić, e, no... trzy takie dragony, albo ewentualnie wilka, albo jeszcze jakiegoś rainbowa, czy coś takiego. No tutaj dragon, dobra, znowu kolejne dwa punkty, a więc jeszcze brakuje nam chyba dwóch takich dragonów. Dobra, teraz otwórzmy sobie dwa i zobaczmy, czy będziemy mieć właśnie na te huge jajko. Myślałem, że w tym update'cie już nie otworzymy, no ale dzięki temu, że widzowie sporo nam wysłali, to będziemy mieć huge jajko. No i chyba jednego punktu nam w ogóle zabraknie. Trzy dragony nam poleciały. Zobaczmy w sumie, ile mi zabraknie punktów. A nie, w sumie to idealnie mam, a więc będziemy mieć kolejne huge jajko. Dobra, zróbmy sobie to huge jajko i pójdźmy na normalny serwer w sumie. Na normalnym serwerze sobie kliknij, bo ta Trade Plaza coś nam nie oddaje. Ewentualnie za pięćdziesiąt robuxów jeszcze to możemy sobie kupić. Jak będzie tutaj dalej huge pet, to może coś innego. To może więcej robuxów ogarnę, ale huge'a niestety nie widzę. No i tu dalej huge'a też nie będzie. Skamerski. Jak zwykle na tym koncie Forever Pack idziemy na normalny serwer. I oczywiście tutaj kliknijmy sobie w tym miejscu huge jajko. Chociaż powiem wam, że ostatnio chyba tutaj trafiliśmy tego Shiny Rainbow Huge. Tak wydaje mi się, że w tym miejscu to było. A więc może znowu w tym miejscu sobie otwórzmy. I może znowu tutaj nam wyleci, tylko tym razem poprosiłbym Rainbow Shiny, ale Titanica. No chyba tak za wolno trochę rośnie na Titanica, mi się z tego co wydaje. No niestety, no zwykły grzyb nam wyleciał. No dobra, mieliśmy duży farta, jakby i tak ten pet, którego wydropiliśmy, jest ultra fartem. Sprawdźcie sobie koniecznie ten film, który wam się wyświetla i do następnego.